Podívej se, kolik máš hodin. Mazej.
Získali jsme Budějovice.
Tohle je to správný pivo.
Podívejte se, ta barva, ta pěna, jak jiskří. Nejlepší české pivo. Tysky. Z Polska. Z Polska. Moje babička pochází z Chřanova.
Tyskie. Pełny smak, pełna satysfakcja.
Dzięki upajającym zmysły wyciągom z ziół i kwiatów, szampon Clairol Herbal Essences sprawia, że włosy wyglądają oszałamiająco pięknie.
Wstydźcie się!
Clairol Herbal Essences. Zmysłowy kontakt z naturą.
Nie możesz złapać oddechu? Rozgryź gumę Airwaves i oddychaj swobodnie.
Tysiące bliskich Tobie miejsc przyjmuje kartę Visa. Visa. Świat jest Twój.
Już ponad dziewięćdziesiąt lat jest podstawowym elementem domowych apteczek. Na przeziębienie, grypę, ból głowy i dziesiątki innych dolegliwości. Równie skuteczny dzisiaj, jak dziewięćdziesiąt lat temu. Amol. Naturalny, uniwersalny, ponadczasowy.
W najnowszym numerze Dziecka czterdzieści sposobów na przespaną noc oraz płyta niespodzianka, rymowanki, przytulanki, opowiada i przytula Jerzy Stuhr.
Teraz zaśnij, dziecinko miła.
Grudniowy numer Dziecka już w kioskach.
Jeże?
Jerzyki. Jerzyki.
Niemożliwe.
Szukacie czegoś?
No, jeżyków. Takie pyszne ciasteczka w czekoladzie.
Z orzechami laskowymi i rodzynkami.
I z karmelem.
Oryginalne jeżyki z Jutrzenki najeżone bakaliami.
I co,
widziałaś?
International Paper. Największy na świecie producent papieru. Od dziesięciu lat jesteśmy w Polsce. International Paper Kwidzyn. Wspólnie tworzymy świat.
Dbasz o nie. Na obiad podajesz im świeże warzywa, a wieczorem nabiał. Są zdrowe i silne dzięki tobie, ale już czas je zabić. By zabić żyjące w rurach bakterie, używaj Flesza. To specjalistyczny środek do dezynfekcji rur i odpływów. Nowy Flash zamknie zarazkom drzwi do twego domu. Flash. Dezynfekcja wskazana.
Carlsberg. Prawdopodobnie najlepsze piwo na świecie.
W naszym programie dowiecie się tego, co chcielibyście wiedzieć o telefonach komórkowych, a boicie się zapytać.
Jak nie zagubić się wśród rynkowych nowości? Co jest warte uwagi, a na co nie warto marnować czasu? Gdzie kupować i ile kosztuje nowoczesność? Ten Bit G S M. Jutro o czternastej trzydzieści pięć w siódemce.